Planujesz budowę na podstawie zgłoszenia w 2023? Dowiedz się, jak wyglądają formalności i czego musisz dopełnić. Na temat zakresu prac budowlanych, jakie możesz przeprowadzić na podstawie zgłoszenia, dowiesz się z innego mojego filmu. Zapraszam. Budując na zgłoszenie, wniosek musisz złożyć w Urzędzie Miasta, Gminy lub starostwie. Za weryfikację oraz ewentualny sprzeciw odpowiada organ administracji architektoniczno-budowlanej. We wniosku musisz określić rodzaj inwestycji, jej zakres, miejsce przeprowadzenia robót oraz sposób ich przeprowadzenia, wykonania, a także termin rozpoczęcia prac budowlanych. Do wniosku dołącz oświadczenie inwestora o posiadanym prawie do nieruchomości przeznaczonej na cele budowlane, odpowiednie szkice i rysunki w zależności od inwestycji, którą planujesz. W przypadku budowy domów jednorodzinnych, wolno stojących lub przyłączy, do wniosku musisz dołączyć wypis i wyrys z miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego lub decyzję o warunkach zabudowy i zagospodarowania, jeśli w przypadku, gdy nie ma miejscowego planu na danym terenie. W razie, jeśli w urzędzie macie reprezentować pełnomocnik, no to właśnie takie pełnomocnictwo oraz opłata skarbowa za pełnomocnika. Urząd po złożeniu wniosku przez inwestora ma 21 dni kalendarzowych na ewentualny sprzeciw do wniosku. Po tym terminie możesz rozpocząć budowę, jeśli nie ma sprzeciwu urzędu, natomiast nie później niż 3 lata od terminu rozpoczęcia prac budowlanych, czyli terminu, który wskazałeś we wniosku. Planujesz budowę na podstawie zgłoszenia, to możesz wystąpić do urzędu o wydanie decyzji o pozwoleniu na budowę dla Twojej inwestycji. Jeśli urząd w ciągu 21 dni nie złoży sprzeciwu do wniosku, zostaje ostemplowany projekt zagospodarowania terenu oraz projekt architektoniczno-budowlany w przypadku inwestycji takich jak budowa domu jednorodzinnego wolnostojącego, którego obszar oddziaływania nie wykracza poza granice działki, na której powstaje. Poza tym w przypadku budowy przyłączy energetycznych, gazowych, wodociągowych, kanalizacyjnych, telekomunikacyjnych. W przypadku przebudowy przegród zewnętrznych lub konstrukcji budynku, jednak w takim przypadku, gdy zakres tej przebudowy i zmiany w budynku nie powodują wykraczania obszaru oddziaływania tej inwestycji poza granice działki, na której są one prowadzone. Również instalacji zewnętrznych i wewnętrznych gazowych w istniejącym budynku. W tych przypadkach dokumentacja, projekt zagospodarowania terenu oraz projekt architektoniczno-budowlany zostają podstemplowane, jeśli urząd nie wniesie sprzeciwu do wniosku w ciągu 21 dni kalendarzowych od terminu złożenia wniosku. W przypadku domu wolnostojącego, jednorodzinnego do wniosku należy dołączyć projekt zagospodarowania terenu, projekt architektoniczno-budowlany oraz wszelkie opinie, uzgodnienia, pozwolenia wymagane odrębnymi przepisami. Budowa domu jednorodzinnego, wolnostojącego, nie wyższego niż dwie kondygnacje, o powierzchni zabudowy do 70 m2 na zgłoszenie wymaga złożenia oświadczeń. Po pierwsze, oświadczenia inwestora o tym, iż prowadzona inwestycja ma na celu zaspokojenie potrzeb własnych inwestora, czyli po prostu buduje on na swoje potrzeby. Po drugie, oświadczenia o tym, iż przejmuje zadania i odpowiedzialność od kierownika budowy w przypadku, gdy na inwestycji, na budowie nie zostanie ustanowiony kierownik budowy. Oraz trzecie oświadczenie o tym, iż dokumentacja budowlana dołączona do wniosku o zgłoszenie robót budowlanych jest kompletna.
Wniosek możesz złożyć w wersji papierowej lub elektronicznej za pośrednictwem portalu e-budownictwo. Jeśli jesteś inwestorem, planujesz budowę swojego domu, nie masz doświadczenia ani w budowie, ani jak przeprowadzić taką inwestycję, a inwestujesz w to bardzo dużo pieniędzy albo wszystkie swoje pieniądze, to radzę, aby zatrudnić kierownika budowy. Kierownik budowy powinien być sprawdzony, powinna być to osoba, do której masz zaufanie.